Zaczynamy przed wakacjami kolejny temat, który prawdopodobnie będziemy już kończyć we wrześniu, jak Pan Bóg pozwoli, ale sakrament, który jest, myślę, że bardzo ważny i potrzebny dla nas, a mianowicie sakrament pokuty. To jest tak, że człowiek, no można powiedzieć, gdzieś tam pod pewnym względem tej instynktownej inteligencji nam mniej, powiedzmy, bardziej brakuje niż zwierzętom, ponieważ no, zwierzęta po doświadczeniu czegoś przykrego dość szybko zapamiętują, oczywiście zależy od pewnego tam poziomu rozwoju danego zwierzęcia, ale zasadniczo zapamiętują, gdzie czyha na nich niebezpieczeństwo. Jeżeli, powiedzmy sobie tak, jakiś właściciel bije swojego psa, to ten pies, mimo że jest karmiony przez właściciela, to mimo to nigdy nie będzie mu ufał do końca. Będzie gdzieś tam, będzie się go bał, będzie stronił od niego, ponieważ te złe doświadczenia powodują, że no, musi wybierać, czy dostać kijem i czy raczej może jakoś tam próbować obejść to. Natomiast człowiek no, jest taką istotą, która oczywiście jest nieporównywalnie wyższa niż nawet pies, ponieważ człowiek ma rozum, nie tylko pamięć i może rozumować, może wnioskować. I tutaj, drodzy wierni, my z tego rzadko korzystamy, chyba zdecydowanie za rzadko, ponieważ diabeł jest takim właśnie, no niekoniecznie właścicielem naszym, ale jest kimś takim, który ma kij i nas tym kijem okłada i nas wtedy bardzo boli, kiedy tym kijem dostaniemy, ale mimo to za każdym razem gdzieś tam do niego podchodzimy. On ciągle nas gdzieś wabi do siebie i my idziemy znowuż i znowu powtarza się historia. 5, 10, 20, 40, setny, tysięczny raz i nasze doświadczenie wcale nie przekłada się na mądrość, ponieważ ciągle grzeszymy, ciągle grzeszymy w wielu wypadkach tym samym, tymi samymi grzechami i nie ma tutaj żadnej poprawy. Pan Jezus daje nam niesamowicie ważny sakrament, który ma nas leczyć z naszych grzechów. I tym właśnie sakramentem jest pokuta, sakrament pokuty, o którym Pan Jezus powiedział: jeśli pokutować nie będziecie, wszyscy także zginiecie. Też na innym miejscu Pan Jezus mówi: biada wam, którzy się teraz śmiejecie, bo będziecie narzekać i płakać.
I tutaj, drodzy wierni, kiedy Pan Jezus ustanawia ten sakrament pokuty? Ten sakrament pokuty Pan Jezus ustanawia w dzień swojego zmartwychwstania. Wtedy, kiedy ukazuje się wszystkim swoim apostołom zgromadzonym w wieczerniku, jako, można powiedzieć, wielkanocny prezent, jaki daje Kościołowi, to jest właśnie to tchnienie swoje, tchnie na nich. Mówi: weźmijcie Ducha Świętego i którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. To jest ten moment, kiedy Pan Jezus ustanawia sakrament pokuty, ponieważ zdaje sobie sprawę, że cała ta radość wielkanocna wcale nas nie uchroni przed pokusami i co gorsza, nawet nie uchroni nas również i przed tym, żeby tym pokusom ulec. Nie tylko, że jesteśmy poddani pokusom, ale niestety tym pokusom ulegamy i z tego tytułu Pan Jezus daje nam to lekarstwo w postaci sakramentu pokuty. Ten sakrament oczywiście jest udzielony nie każdemu, tylko apostołom. Apostołowie udzielają tej władzy swoim współpracownikom, kapłanom i de facto tylko ci mogą rozgrzeszać. Nikt inny nie może tutaj rozgrzeszać. Ale władza ta rozgrzeszania, jak wiemy również z Ewangelii, przynależy tylko i wyłącznie do Pana Boga. Dlatego też kapłani, którzy udzielają rozgrzeszenia, nie mają tej władzy niejako jakby ze swojej natury, tylko są szafarzami, są tymi, którzy reprezentują Pana Boga i znowuż działają w Jego osobie. Dlatego też kapłan mówi: ja rozgrzeszam, ale de facto nie ja jako taki konkretny ksiądz, tylko ja w imieniu Trójcy Przenajświętszej, w imieniu Pana Boga udzielam rozgrzeszenia. I to, że Pan Jezus daje władzę odpuszczania i zatrzymywania grzechów, to jest bardzo konkretny dowód na to, że wiąże się to również z tym, że te grzechy należy wyznawać kapłanowi. Ponieważ bardzo rozpowszechniona jest, szczególnie przez protestantów, ale i różni liberalni katolicy, którym spowiedź uwiera, no bo muszą przyznawać się do swoich grzechów przed kapłanem, być może czasami się wstydzą tych grzechów szczególnie i woleliby tej spowiedzi się pozbyć, więc uderzają w tą spowiedź, mówiąc, że to jest taki XIII-wieczny wynalazek.
Dopiero w XIII wieku Kościół wprowadził obowiązek wyznawania grzechów, że wcześniej tego nie było. Otóż byłoby nielogiczne, dlaczego w takim układzie Pan Jezus daje władzę zatrzymywania grzechów. Mógłby udzielić w tym momencie tylko władzy rozgrzeszania. Powiedzieć w taki sposób: każdy, kto do ciebie przyjdzie, masz mu wybaczyć grzechy, masz mu odpuścić grzechy. I już. Komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. Ale skoro powiedział, że komu zatrzymacie, są im zatrzymane, to znaczy, że kapłan, który szafuje tą łaską Bożą, krwią Chrystusa, musi mieć jakieś kryteria, które mu pozwalają komuś zatrzymać grzechy. To nie dlatego, że kogoś nie lubię, no to jak go nie lubię, no to niech sobie ma, tak? Nie udzielę mu rozgrzeszenia. Przecież kapłan nie działa we własnym imieniu, jest reprezentantem, może kogoś nie lubić ewentualnie, ale to nie zmienia faktu, że kiedy siedzi w konfesjonale, jest reprezentantem Pana Boga i tu nie ma nic do lubienia czy nielubienia. To nie jest żaden kryterium do tego, czy można komuś udzielić rozgrzeszenia, czy nie można udzielić. Bardzo niewielu cieszy się takim szczególnym darem, szczególną łaską czytania w sumieniach ludzkich. Słyszeliśmy o tym, że święty Jan Maria Vianney taki dar miał, również, że ojciec Pio z Pietrelciny taki dar posiadał, że nawet jak ktoś tam próbował coś kombinować, ukryć, to Pan Bóg oświecał umysł spowiednika i ten widział grzechy i mówił, dlaczego tego nie wyznajesz, dlaczego ten grzech próbujesz zataić. Większość kapłanów, zdecydowana większość kapłanów takiego nadzwyczajnego daru nie ma. Jeżeli ktoś klęka przy kratkach konfesjonału, to spowiednik nie ma zielonego pojęcia, cóż tam dzieje się w sumieniu danego człowieka. Nie ma takiej opcji. Więc ten penitent musi wyznać swoje grzechy, musi je nazwać. I tutaj nie tylko grzechy, ale też i okazać swoją skruchę, postanowienie poprawy. I to będzie wtedy decydowało o tym, czy danemu człowiekowi można udzielić czy te rozgrzeszenia, czy też należy mu te grzechy zatrzymać. Powiedzieć, że musisz takie i takie warunki jeszcze zrobić w swoim życiu, poprawić to i tamto i dopiero wtedy będziesz w stanie przyjąć rozgrzeszenie. Więc tutaj Cały mit XIII-wiecznej spowiedzi rozbija się o słowa samej Ewangelii. Nie ma, i doskonale też wiemy, oczywiście sama jakby zewnętrzna praktyka wyznawania grzechów, jakie grzechy były wyznawane, to jest szersza historia, ale nie zmienia faktu, że grzechy należało wyznawać i już nawet na przełomie testamentów ci, którzy przychodzili do Jana Chrzciciela po chrzest, wchodząc po chrzest do rzeki Jordan, wyznawali swoje grzechy. To nie jest nic nowego, to nie jest żaden wynalazek ze średniowiecza, tylko jest to również praktyka, która istniała w judaizmie i która stała się też jakby częścią sakramentu pokuty. Teraz tak, oczywiście, jak już powiedziałem, spowiadanie się jest dozwolone tylko przed kapłanem, tym, który jest też upoważniony do tego. I tutaj należy oczywiście od razu zaznaczyć, że bardzo długie lata w kapłanów bractwa uderzano tym kijem, że wy nie macie jurysdykcji do spowiadania. Zdarzyło mi się, że siedzę w konfesjonale, ktoś przychodzi i mówi na początku, czy ale ta spowiedź to będzie ważna, czy nieważna? No to tak sobie siedzę tylko w konfesjonale, tak, no po prostu, nie wiem, znalazłem sobie zaciszne miejsce, sobie siedzę, tak. Dlaczego, co jest potrzebne oczywiście do ważnej spowiedzi ze strony kapłana? Kapłan oczywiście musi być wyświęcony ważnie, ale oprócz władzy święceń powinien mieć władzę jurysdykcji. Czyli tą władzę jurysdykcji normalnie ona spływa z papieża, czyli papież posiada pełnię władzy rządzenia nad Kościołem, dzieli się tą władzą z biskupami, biskupi dostają tą władzę na swoje diecezje i biskupi dzielą się swoją władzą jurysdykcji z proboszczami i wikariuszami i w ten sposób niejako od papieża przez biskupów po wikariuszy, można powiedzieć, ta władza jurysdykcji się rozlewa nad Kościołem. Natomiast bractwo nie posiadało takowej jurysdykcji. To dopiero z własnej jakiejś inicjatywy papież Franciszek księżom bractwa udzielił jurysdykcji, tak jak udziela tej jurysdykcji kardynałom, czyli jakby z pominięciem biskupów bezpośrednio, ale wcześniej, kiedy tej jurysdykcji nie posiadaliśmy, tej takiej formalnej, to nie znaczy, że nie spowiadaliśmy, że spowiadaliśmy nieważnie. Dlatego, że stan, jaki Kościół był, stan wyjątkowy, gdzie jakby kryzys dotknął hierarchii, to nie jest tak, że gdzieś tam z zewnątrz jest atak na Kościół, tylko ten atak jest od wewnątrz. Hierarchia popadła w herezję modernizmu i teraz jakby będzie oczywiście zwalczać tych, którzy próbują wiarę zachować, więc siłą rzeczy każdy środek będzie użyty. Dlatego też w tych nadzwyczajnych sytuacjach po prostu się posługuje jurysdykcją nadzwyczajną. To trochę tak jak lekarz, który na przykład utracił prawo wykonywania zawodu z jakichś tam powodów i teraz znajduje się w sytuacji, że nie wiem, no jest jakiś wypadek, ktoś jest umierający, ten lekarz nie powie, no ale ja nie mam papierku, to aktualnie takiego podbitego, więc nie będę tego człowieka ratować. Tak? Tylko jest sytuacja konieczności i on po prostu temu człowiekowi udziela tej pomocy. Czyli w nadzwyczajnych sytuacjach nawet tu już do tej jurysdykcji nadzwyczajnej się również odwołać może każdy, może nawet kapłan upadły. Jeżeli ktoś był ważnie wyświęcony, ale z jakichś tam powodów odszedł od wiary, nawet utracił wiarę, albo przeszedł na jakiś, powiedzmy, wyobraźmy sobie jakiś buddyzm, czy co ja wiem, jakie inne zabobony, i teraz taki upadły kapłan znajdzie się w sytuacji, powiedzmy, że ktoś przy nim umiera, tak, i ten ktoś prosi o rozgrzeszenie, to ten kapłan może udzielić ważnie rozgrzeszenia. Więc widzimy, że ta sytuacja nadzwyczajna upoważnia. Jeżeli mamy kryzys, a mamy przecież w tej chwili już naprawdę trzeba być bardzo ślepym, żeby tego kryzysu nie widzieć, więc mamy ten kryzys bardzo mocny, doktrynalny, moralny. W tej chwili to wszystko wyłazi bardzo jasno i staje się przed oczami, więc niezależnie od tego, czy papież będzie dalej nam dawał tą jurysdykcję, czy jej nie będzie dawał, jest jakby sytuacja upoważnia nas do korzystania z nadzwyczajnej jurysdykcji, do tego, żeby pomagać duszom. Nie możemy, jakby nie czujemy się też w sumieniu, nie mamy tego przyzwolenia, żeby powiedzieć, idźcie do spowiedzi gdzieś tam indziej, znając również tę sytuację, że w wielu miejscach można też trafić na spowiedników, którzy będą w grzechach utwierdzać, nazywać grzech albo drobnostką, albo wręcz cnotą, tak? I powiedzą, no nie ma się co przejmować, tak? Jakby tutaj nie, to nie jest jakiś tam wielki grzech, to nie jest wielki problem, albo że to w ogóle w żaden grzech się tym nie przejmuj, tak? I później ludzie oczywiście zwiedzeni przez takich właśnie najemników, albo pasterzy, czy tam owiec, czy wilków w owczych skórach, no, tracą wiarę, tak? Pogrążają się w grzechy i tak dalej.
Teraz pozwólcie, że jeszcze na koniec tej katechezy takich parę bardzo praktycznych rzeczy związanych z samym spowiadaniem się, z jakby wejściem do konfesjonału i co tam trzeba zrobić, aż będzie mi wolno wyjść. Więc, drodzy wierni, normalnie jest tak, że oczywiście konfesjonały różnie wyglądają. U nas wyglądają właśnie w taki sposób, że to trochę wygląda, jakby się wchodziło do szafy i w środku jest klęcznik, jest kratka, jest klęcznik. Wchodzimy, natychmiast klękamy i tu ważna uwaga. Jeżeli ktoś chce używać tej formuły pobłogosław mnie Ojcze, bo zgrzeszyłem, to niech jej używa tak, jak ona jest zapisana w modlitewniku, czyli natychmiast wchodzę i pierwsze co robię, mówię pobłogosław mnie Ojcze, bo zgrzeszyłem. Ponieważ kapłan natychmiast jakby kiedy wchodzi penitent, udziela błogosławieństwa. Jeżeli nawet ktoś nie powie tej formuły, to i tak tego błogosławieństwa udziela. Ale jeżeli robimy coś takiego, że niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w trakcie kiedy kapłan udziela błogosławieństwa, ksiądz odpowiada na wieki wieków i wtedy niech będzie, pobłogosław mnie Ojcze, bo zgrzeszyłem, kiedy już to błogosławieństwo zostało udzielone, no to jest zupełnie bez sensu. Więc jeżeli chcemy używać, nie, jakby nie musimy, że ktoś jest nauczony inaczej, że na przykład, nie wiem, wchodzi i się żegna, albo wchodzi i mówi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus najpierw, może też tak robić. Nie ma tutaj jakby te przypisy liturgiczne de facto tak naprawdę obejmują właściwie to, co ksiądz ma zrobić, ale nie to, co wierny. Także to raczej odwołujemy się do pewnych zwyczajów, które są, więc jeżeli ktoś ma w zwyczaju, że wchodzi i mówi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, potem się żegna, to niech tak robi. Jeżeli ktoś się najpierw żegna, a potem mówi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, niech tak robi. Tylko proszę, jakby jeżeli ktoś używa tej formuły pobłogosław mnie Ojcze, bo zgrzeszyłem, to niech ją wypowiada natychmiast po wejściu do konfesjonału i dopiero potem przeżegna się, kiedy kapłan udziela błogosławieństwa i powie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Należy zawsze się przeżegnać, kiedy zaczynamy spowiedź. To jest jakby, czynimy to w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, w imię Trójcy Przenajświętszej. I to jest bardzo istotne. I znowuż należy powiedzieć, kiedy byłem u spowiedzi ostatni raz. Zdarza się tak, że ktoś wchodzi do konfesjonału i od razu zaczyna grzechy. To zrobiłem, tamto zrobiłem, a teraz byłeś u spowiedzi, nie wiem, 10 lat temu, wczoraj, nie ma pojęcia. Ksiądz niekoniecznie musi znać. Jeżeli ktoś regularnie, systematycznie u danego księdza się spowiada, to jakby to może nie jest aż tak ważny w tym momencie szczegół, żeby tam zaznaczać, ale jeżeli no nie jestem stałym penitentem danego księdza, to wypadałoby powiedzieć, znaczy wypadało, jest to obowiązek powiedzieć, kiedy ostatni raz byłem u spowiedzi. I tutaj znowuż, no to może być, nie musi być co do dnia, nie trzeba koniecznie mieć tam gdzieś zapisaną w portfelu datę, że ostatnia spowiedź była, dajmy na to, tego i tego kwietnia, tylko no mniej więcej powiedzmy 2 tygodnie, 3 tygodnie, miesiąc temu, albo powiedzmy kilka miesięcy, w znaczeniu tam powiedzmy, nie wiem, 6 miesięcy, 10 miesięcy, no to trzeba jakoś tak w miarę zaokrąglić i zaznaczyć. I znowuż, jeżeli chodzi o wyznawanie grzechów, to jeszcze do tego wrócę, ale wyznajemy zwięźle na spowiedzi i jasno. Czasami właśnie też ludzie no, próbują jakby tak zapakować, że coś tam nie wie. No taki przykład, który gdzieś jeszcze na teologii moralnej sam słyszałem, to mianowicie, że pewna młoda niewiasta wyznaje w taki sposób swój grzech, że zapomniałem, że moje ciało jest świątynią Ducha Świętego. No i teraz ksiądz musi tam zgadywać, co tak naprawdę w konkrecie dana osoba popełniła, tak, jaki grzech. Więc sam fakt, że ktoś zapomniał, no to ludzka słabość, że się coś zapomni, ale to trzeba po prostu powiedzieć, że taki i taki grzech popełniłem, bez jakichś niepotrzebnych szczegółów, jasno, konkretnie, także żeby kapłan wiedział, z czego ktoś się spowiada. I na koniec oczywiście należy zaznaczyć, że się za grzechy żałuje i ma się postanowienie poprawy. I potem oczywiście wysłuchać pouczenie, jeżeli takowe jest, ono nie musi być. To też nie jest tak, że ludzie czasami myślą, że to jest absolutnie konieczne, żeby kapłan teraz dawał mi jakąś naukę przy każdej spowiedzi. Nie musi oczywiście. I teraz nie można mieć też pretensji, że to ksiądz mnie zbył. Są sytuacje, kiedy rzeczywiście ta nauka jest bardzo potrzebna i konieczna i nawet kosztem tego, że długa kolejka, ksiądz musi jakby poświęcić czas, być może nawet wiele czasu, a w niektórych wypadkach być może no nie jest to absolutnie konieczne i to, że tej nauki nie ma, no to nie ma po prostu. Wysłuchać to, co jest za pokutę i w trakcie, kiedy kapłan udziela rozgrzeszenie, trzeba wzbudzić sobie akt żalu. Czy tu będzie jakiś akt szczelisty, najczęściej jakby spotykany w Polsce, Boże bądź miłościw mnie grzesznemu, i pięknie z Ewangelii wzięty, i to tutaj jak najbardziej można po prostu, nie wiem, ze skruchą w sercu powtarzać, ale po cichu, tak żeby księdzu nie księdzu nie przeszkadzać w wymawianiu formuły rozgrzeszenia. Ludzie czasami rzeczywiście jakby tak mocno przeżywają to i tam się biją tak, że aż pierś dudni i tam głośno wypowiadają Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu, także, że spowiednik nie może się nawet skupić na tych słowach rozgrzeszenia, więc po cichu Pan Bóg słyszy nasze słowa, widzi naszą skruchę, to jakby nie musi być jakoś tak bardzo mocno wyrażane na zewnątrz. I po udzieleniu rozgrzeszenia kapłan najczęściej jeszcze wypowiada taką modlitwę, prosząc o to, żeby zasługi męki Pana Jezusa, Matki Bożej, wszystkich świętych przyczyniły się do poprawy danego człowieka i potem daje jakimś albo słowem, że idź w pokoju, albo twoje grzechy są ci odpuszczone, albo pukaniem daje znać, że już można wyjść. Wtedy wychodzimy i co robimy? Dziękujemy Panu Bogu za spowiedź i odprawiamy pokutę. Po prostu to trzeba, żeby to weszło w krew. Nie, a na zasadzie, a to odprawię potem, tak, dobra, to już nie, teraz nie muszę. Nie. Jeżeli naprawdę nie jest jakaś sprawa gardłowa, że muszę lecieć, bo coś tam, nie wiem, sobie przypomniałem, że garki nastawione stoją na piecu i teraz wszystko tam się wygotuje i tak dalej, no to wiadomo, że w tym momencie nie odmawiamy części różańca, tylko lecimy szybko do domu, żeby ratować dom przed pożarem, ale jeżeli takiej pilnej potrzeby nie ma, to nawet jak mamy ochotę teraz lecieć tam, to odprawmy najpierw pokutę, a potem idźmy sobie do swoich spraw. Podziękujmy Panu Bogu, pokutujmy i potem pójdziemy do tego, co mamy do zrobienia. To tyle gwoli wprowadzenia do sakramentu pokuty.